Na moim świecie hardcore gram już ponad 30 dni. Podczas nich odwiedziłem już pełno różnych biomów, wymiarów i wielu innych rzeczy, zdobywając przy tym niezliczone ilości przedmiotów i przez cały ten czas to był mój magazyn. Potężny magazyn. Dzisiaj jednak postanowiłem to zmienić i wybudować ogromny magazyn, który pomieści wiele tysięcy itemów, a może nawet i setek tysięcy. Więc jeżeli chcesz się dowiedzieć, z czego on będzie zrobiony, jak on będzie wyglądał i w ogóle gdzie on będzie, zostaw lajka i suba, a ja już przechodzę do filmu. Zapraszam. No witam, witam. W odcinku z cyklu tych troszkę mniej niebezpiecznych. Dzisiaj buduję magazyn. Spory magazyn. No bo coś takiego to mi chyba już na długo nie wystarczy, umówmy się. Ogólnie dobrze się składa, bo już mam w głowie jakby taki wstępny planorys, taki szkic tego magazynu, więc mniej więcej już podejrzewam, jak on będzie wyglądać, z czego będzie zrobiony. Jednak zanim to chcę wam jeszcze coś pokazać. To jest ściana, zwykła ściana, nic szczególnego. A na niej umieszczać będę tabliczki z nikami widzów, oczywiście za suba. W tym roku zgłosiło się już do mnie dwóch widzów. Flexi Mega w marcu oraz Inwi MC w tym miesiącu, czyli w sierpniu. Mówiąc ogólnie, na ścianie, na której właśnie stoję, będę umieszczać wszystkie niki widzów, które napiszą mi komentarz z treścią na tablicę widzów zostawiłem albo też zostawiłam suba. Wszystkie komentarze właśnie tej treści będę odczytywał i zapisywał nazwy kanałów, z których one były puszczone na tej tablicy. Flexi Mega był to pierwszy widz, który zgłosił się do mnie właśnie w marcu. Zostawił suba, więc oto i jego nick na mojej tablicy. Za to Inwi MC był drugim widzem, który właśnie się zgłosił do mnie w tym miesiącu, więc słuchajcie, ogólnie jeżeli to właśnie oglądacie, no to to są wasze niki. No i oczywiście ty widzu, jeżeli też się chcesz znaleźć na tej tablicy, pisz komentarz i zostaw suba. Pamiętaj, kontroluję to. Czekam więc na następnych. Ale jednak słuchajcie, teraz właśnie robi noc i dobrze się właśnie składa, bo dzisiaj będzie trochę latania, a do tego mi się przydadzą fajerwerki, a mam ich tylko 6 i o ile papieru jeszcze trochę mam, tak tego, tak prochu od creeperów już niestety nie. Więc teraz sobie będziemy zwalczać creepery, ale najpierw zrobię sobie pierwszego shulker boxa na tej planszy. Wow! Tylko chwilowo sobie tutaj wymienię elytrę na napierśnik, bo teraz latać jakoś nie będę tutaj specjalnie. O, dwa endermany się tutaj zespiły, jeszcze creeper, ty jak fajnie. Dobra, nie, no, ale normalnie dwa endermany. Dobra, chodź tutaj. Chodź tutaj, creepuś. Okej. No ale nie dał, ej, no prochu nie dał. Co to ma być? Tak, dobra, słuchajcie, tam jest kolejny zielony ogór. Idziemy więc go upolować. Oj, kolejny, jak dobrze. Chodź tutaj. O, dobra, mamy kolejny proch. Jeszcze ten utopiec, który tutaj musi do mnie ewidentnie przyjść, bo już prosto nie odpuści. Okej. Okej, i mamy kolejny proch. Szkieleta niestety też. Ej, co on wypił potkę na speeda ten pająk, czy jak? On chyba wypił potkę na speeda, jakim cudem w ogóle? Coś oni wypili po prostu, ja nie wiem, o co chodzi. Kolejny ogórek. Dobra, jest też drugi ogórek. Jeszcze teraz lekka rozprawa z tymi innymi pajączurami. Auć! No nie!
No świetnie, teraz się do mnie trzech dołączyło po prostu. No co jest z nimi w ogóle nie tak? A! Nie! A! No co to jest w ogóle za zgraja? Co to ma być w ogóle? No to chyba będzie takie dość bezpieczne miejsce. Ej, no biją trochę te pająki, biją, nie powiem. No goni mnie cały czas ten... A! Jezus Maria, ale się wystraszyłem. Chłopie, co to było? O Jezu. Dosłownie myślałam, że już tam stracę tego hardcora. Już teraz takie zombiaczki to mi nie są straszne. No ale oczywiście w pojedynkę mi chodziło. Dobra, wróćmy sobie do tamtego creepera. Nawet dwóch creeperów. Chodź, chodź. Kurde, wybuch. Ale tam jeszcze chodzą. 3. Wiecie, co to oznacza? To będzie prochu. Dobra. Proch. A nawet 4. Kurde, wybuch. Dobra, chodź tu. No nie, no znowu wybuchł? Proszę, żeby chociaż ten nie eksplodował. Nie mogę się do nich tak bardzo zbliżać. Dobra. Ale kolejny pająk mnie znowu goni. Już po prostu pająki mnie już dzisiaj zajeżyły w tym odcinku. A tam mamy kolejne creepery, więc idziemy sobie do nich. Gdzie były te creepery? Dopiero przecież tutaj były. Dobra, tutaj są. Tylko trochę tutaj jest sporawo. Idzie do mnie akurat. Ej, no trochę za dużo już jest ich tutaj. Okej. No, jeden proszę. Co mi tu... O, jakaś jaskinia tutaj była. Tam jest kolejna, ale koło szkieleta, a tutaj już nie. No. Co Jezu, ale blisko podszedł. O, słuchajcie, ale właśnie mi zaświtał do głowy pewien pomysł. Dobra, na początku zróbmy sobie w ogóle te fajerwerki oczywiście. 21 fajerwerek powinno wystarczyć. Tutaj jest troszeczkę drzew tajgowych. Właśnie obawiam się, że mi to nie wystarczy. Za to to jest sadzonka tajgi.
No, ciut za mało, ale w skrzyniach powinienem mieć tutaj jeszcze jakieś kości i zaraz się przekonamy, ile ich jest. Na chwilę obecną posiadam 6 kości. I teraz przerabiam sobie na mączkę kostną. Mamy jej 18. Sadzę sadzonkę. O, 1, 2, 3, 4, 5, 6. I mamy tajgowe drzewo. I dodatkowy budulec. I tak teraz powtórzę sobie tą czynność kilka razy, aby mieć sporo tych drzewek. O, mamy kolejną sadzonkę. Nawet dwie mamy. No i tyle materiału to myślę, że powinno już wystarczyć. To będzie idealne miejsce na magazyn. Tak, tylko jeszcze muszę sobie tutaj delikatnie teren wyrównać. Gdzie ja tą łopatę odłożyłem? A, tu, dobra. Ogólnie mam też tutaj w ogóle Silk Toucha, więc trochę te bloki będą wykopywane tak jakby, tak jak są. Ogólnie cały ten magazyn będę oczywiście budował z głowy, bo ja raczej z poradników staram się nie zżynać. Raz, dwa, trzy, cztery. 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 Czekaj, no bo ten ogór tam jest i ja po prostu muszę go pokonać, żeby był proch. Dobra, wiedziałem. Jeszcze szkielecik na kostkę. Okej. No nie no, następny ogór. Tak, mamy proch, słuchajcie. No i zawsze więcej fajerwerek. Troszeczkę desek. No i kolejny szkielet i ogórek. Jezus Maria, ja się wystraszyłem. Chłopie, odczep się pan ode mnie. Nie no, jeszcze creeper. Ja czemu tu tak właśnie szkielet zastrzelił? Może byś... Nie. Ogólnie w przyszłym odcinku zrobię wielką statuę siebie. Tego możecie być pewni. Oczywiście, jeżeli dzisiaj nie zginę. Bo teraz zobaczcie, robicie tutaj coś takiego. No nie, no po prostu wiedziałem, że mi czegoś musi koniecznie po prostu zabraknąć. No, teraz lepiej. Teraz obwódka dookoła. Tutaj będzie wielka szyba. No świetnie, źle tutaj postawiłem. Ty, no tutaj też bym dał takie i w sumie nawet tak zrobię. Dobra, coś takiego. No nie, zapomniałem o tym szczególe. Wiecie, że teraz to wszystko tutaj muszę o jeden klocek przesunąć? Teraz jest dobrze. I ogólnie tak, zanim jeszcze zacznę robić skrzynię, to wam przedstawię plan. Tutaj będzie duża, duża, duża. Ogólnie tutaj będą po trzy duże. Tutaj trzy duże i tutaj trzy duże. Czekaj, raz, dwa, raz, dwa, tak. I tutaj tak samo, więc razem tutaj będzie... Tu jest 6 małych skrzyń. Więc w całym rzędzie będzie ogólnie chyba, tak, będzie 12 małych skrzyń. O nie, zapomniałem. Jeszcze tutaj będzie kolejne tego przedłużenie. O Boże.
No nie gadaj, że mi jednego zabrakło. No i przecież teraz muszę znowu sadzić sadzonkę i to ścinać. Chociaż i tak z elytrą to już jest całkiem tutaj, myślę, że niezłe ułatwienie. Teraz to jest już mniej więcej tak, jak miało być. Ogólnie w jednym rządku będzie 9 dużych skrzyń, czyli razem 18 małych. Tutaj też, więc 18 plus 18 to będzie 36. Muszę więc teraz, słuchajcie, zrobić 36 małych skrzyń. To będzie, myślę, że bardzo trudne. Chwilowo stać mnie tylko na 3. A nie, czekaj, dobra, cicho, jeszcze tutaj jest trochę. No, mam 6 skrzyń na 36. To nawet nie jest 1/4. To jest 1/6. No to w sumie na tym świecie przydałyby mi się teraz 3 farmy. Farma żelaza, farma prochu i farma drewna. Kiedyś w którychś odcinkach na pewno ją sobie zrobimy. Te wszystkie farmy. 14, 19, jeszcze 16. Ej, w ogóle to strasznie wolno idzie. Przecież to jest dopiero nieco ponad połowa. Jezu, creeper. Chłopie, skąd ty się tu wziął? Dobra, chodź już tutaj, skoro się już mamy tak bawić. Dobra, dałeś proch. No, grzeczny piesek. To normalnie, gdybym ja go nie zauważył, to już by mogło być po mnie. Wcale nie jestem taki zły, posadzam jeszcze tutaj troszeczkę drzewek. Dobra, jeszcze 6. Dobra, mamy 36 skrzyń. No to teraz poumieszczać je tam wszędzie w tym magazynku. Dobra, słuchajcie, wygląda teraz mniej więcej tak. A tamtą wieżę to ja powinienem chyba w końcu zburzyć. Jak myślicie? No i jeszcze te drzewa, które też by nie mogły jeszcze urosnąć, no bo to jeszcze nie jest oczywiście koniec mojego ścinania drzew w tym odcinku. Przecież jeszcze z czegoś trzeba te ściany zrobić w magazynie. Tego jeszcze sobie z tego zrobię dodatkowe 3 fajerwerki. No i co? Myślę, że można dalej wycinać las. W ogóle też słyszałem o takim dość skomplikowanym mechanizmie, ale jednak jest taki, że w ogóle można sobie na hardkorze peacefula włączyć na całym świecie, tylko tam chyba na chunku respawnowym, na którym się zrespiliśmy, trzeba chyba zrobić jakąś maszynę, gdzie zaprowadzić wszystkie zombiaki na czerwoną stronę i tam nie będzie wtedy mobów w jaskiniach. Ogólnie nie rozumiem z tego prawie nic, no ale może kiedyś, być może kiedyś to wykorzystamy. Dobra, mamy 26 kłód, może wystarczy, nie powiem. No raczej wystarczy, słuchajcie, więc myślę, że teraz zrobienie tego będzie tutaj nie najgłupszym pomysłem. Ogólnie tak, będą tutaj takie podwójne okna. Dobra, jakoś tak, słuchajcie, no coś się tutaj kroi, myślę. Dach raczej będzie z kobla, tylko jeszcze podłogę tutaj będzie trzeba wymienić. Tak, to był super water clutch, normalnie nawet Dream by się takiego nie powstydził. Dobra, troszeczkę jeszcze tutaj tego żelaza mi zostało, więc zrobię sobie kolejną żelazną łopatę, bo jakby tamta jest z jedwabnym dotykiem, ona jest dla mnie bardzo cenna, bo taka rzecz właśnie z jedwabnym dotykiem może się bardzo przydać. Tak więc wymianka. Dobra, ogólnie kończę właśnie ścinać podłogę, ale ja już wiem, że chyba mi nie starczy 57 desek, bo ziemi pozyskaliśmy. No to może połowa będzie. No i z drewna dębowego, bo to chyba już było na tyle, więc jeszcze to muszę sobie z, nie wiem, 10 kłód ściąć. Dobra, widzę, że tutaj niektóre z drzew zaczynają już ładnie tutaj wyrastać.
Kurde, deszcz zaczął padać. To znaczy, że będą pewnie moby. Teraz muszę pozbierać trochę szkła. Tylko tak, bądź tak, raz. Dobra, teraz na piecyk to sobie bierzemy. Ej, wiecie, ja się obawiałam, że mi się już kończy jedzenie, no ale umówmy się, nie kończy mi się jedzenie. Oj, nie kończy. A w ogóle zobaczcie, ile ja mam tutaj w ogóle zaklętych księg. Ja mam tak, szybkie ładowanie, prędkość dusz, porażenie, szerokie ostrze, ochrona przed ogniem, mroźny piechur, ogronasz. Ej, to jest jeszcze jeden diament w ogóle w zapasie. Pamiętacie tego żelaznego secika? Chyba już nie korzystamy z niego od którego? Od drugiego odcinka? A, w sumie to ja w tym czasie mógłbym jakiś kamień sobie pozbierać. Tylko się tutaj trochę nocy obawiam. Ej, a w ogóle wiecie co? Wiecie, na jaki pomysł wpadłem? Ja sobie tutaj w trakcie coś przypala, zrobię sobie piwnicę, no bo w sumie to czemu nie? Biorę sobie teraz tak, znowu tu. I mi się będzie tylko tam tutaj dziury właśnie wlewać. To jest fajny. Fajny myk. Jeszcze będzie jedna skrzynia. No i jest taka mini piwniczka, słuchajcie. Akurat się noc robi, więc może już rano przestanie wreszcie padać. W ogóle tak chyba być powinno. A szyby powinienem już mieć, słuchajcie, przepalone. Tak, zgadza się, mamy przepalone. I teraz zobaczcie, robisz sobie tak i masz 32 szyby. Teraz tam pójdę powstawiać. Właśnie, zaraz wam też pokażę, jaki mam plan. Ostatnie dwa okienka. I jeszcze tu. No ale nie starczyło mi niestety szkła. Jeszcze raz. Jeszcze 12 szkieł by mi się przydało. A ja zaraz sobie polecę trochę kobla pokopać, że tylko to szyby wstawię i idę kopać kobla. O właśnie, słuchajcie, tutaj będzie taka szyba, a tutaj będzie sobie po prostu takie wejście do magazynu. Niczym nie obudowane. No i myślę, że magazyn się już sprawuje całkiem ładnie. Ale teraz kobel. Ej, słuchajcie, w ogóle to jest chyba bardzo dobry kilof do kopania, bo jest niezniszczalność, czekajcie, i jak to jest? Wydajność 4 i niezniszczalność 3. To on mi będzie chyba na bardzo, bardzo długo służył. Dobra, dwa staki kamienia powinny wystarczyć, tak więc... Ej, gdzie mam? Gdzie mam? A, tu mam elytrę, dobra. No i niestety zabrakło, potrzebuję jeszcze 28 bruków, ale zobaczę, bo być może je mam w skrzyni. Dobra, mam jeszcze stak, bardzo dobrze. Okej, słuchajcie. I słuchajcie, właśnie zastanawiam się, czy ten magazyn to już nie jest przypadkiem skończony, bo według mnie to ten magazyn może być już nawet skończony. Tutaj wszystkie skrzynki, jak widzicie, działają. W sumie dlaczego miałyby nie działać? Teraz sobie zjem aplasa, sobie teraz zjadłem. No i powiem wam, że w sumie magazyn mógłby już być tak naprawdę skończony. Ogólnie możecie mi też napisać w komentarzu według was, ile jest na 10 ten magazyn, bo może z zewnątrz nie wygląda on jakoś szałowo, ale w sumie jak się wejdzie, to według mnie to tworzy naprawdę fajny efekt. Ogólnie ja go tak oceniam na takie 7,5 na 10, no takie 8 na 10 bym go oceniał w sumie. Jak wy oceniacie, napiszcie mi koniecznie w komentarzach. A więc teraz już nie muszę się martwić o miejsce w skrzyniach, słuchajcie. Dzień mamy teraz, który? 39 i ogólnie tak. Jeszcze zanim skończę odcinek, to powiem wam jeszcze jedną rzecz. Teraz przez 3 noce Muszę nie spać, bo w tym odcinku zużyłem już przynajmniej 1/3 elitry, więc to mi już na długo nie wystarczy, a jak będę mieć błonę fantoma, to będę mógł ten. A fantomy się pojawiają po 3 nocach niespania, więc teraz też nie mogę spać. No dobra, słuchajcie, tak więc uważam ten odcinek za udany. Więc teraz dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli wam się podobało, przypominam o zostawieniu łapki w górę oraz suba na kanale. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!